Witamy w naszym drugim filmiku.
Witamy na naszym drugim filmiku, mam nadzieję, że tak się mówi. Przede wszystkim, che dobbiamo dire?
I romani, romani, romani.
Ah, sì, giusto. Przede wszystkim chcielibyśmy podziękować naszej kuzyny z Rzymu, którzy docenili, jak my gotowaliśmy carbonara, bo generalnie dla nich jest bardzo poważny przepis, jak dla Napolitańczyków pizza, i musi być dobrze gotowany albo w ogóle. Drugi punkt, wcześniej niż dalej z naszym przepisem dzisiaj, subskrybować do naszego kanału, żeby nam pomagać dorosnąć. Dziękuję. I
Ok, oggi parliamo di cose serie, quindi prestate attenzione. Oggi parmigiana di melanzane. Tutte le domeniche la nonna la fa, quindi anche noi vi insegniamo qualcosa di buono.
dzisiaj zaczynamy rozmawiać o bardzo poważnym przepisem neapolitańskim, który nasza babcia zawsze gotowała co niedzielę rano i to jest dla nas na pewno parmigiana z bakłażanami. Nawet trochę wegański przepis, myślimy, że to jest i nic.
Andiamo a vedere gli ingredienti.
Zaczynamy zobaczyć, jak są składniki.
Per il sugo abbiamo bisogno di passata di pomodoro, basilico, cipolla, olio extravergine d'oliva e sale.
Żeby przygotować nasz sos, potrzebujemy przecier pomidorowy, bazylia, cebula, olej z oliwek i sól.
Il sale serve anche per il trattamento delle melenzane, che poi dobbiamo friggere con l'olio di semi.
Sól potrzebujemy też, żeby przygotować nasze bakłażany, jak będą pokrojone, które potem smażymy w olej rzepakowy.
Dopodiché abbiamo i formaggi, il parmigiano e la provola.
Potem mamy sery. Mamy parmezan, który dzisiaj używamy, i potem prowola.
Se non trovate la provola potete utilizzare l'oscypek.
Oczywiście wiemy, że prowola, więc mozzarella samica bawoła, jest trudne do znalezienia w Polsce. Nie martwicie się, możecie używać oscypek.
Per cominciare tagliamo le due estremità.
Przede wszystkim zaczynamy z bakłażany i zaczynamy pokroić te dwie końcówki.
Poi quello che dobbiamo fare è tagliarle. Possiamo tagliarle sia a rondelle che di lungo. Di lungo sarebbe meglio.
Możemy pokroić dwoma sposobami. Możemy to pokroić na kosteczki, na kółko albo na długość. Lepiej długość, to jest więcej tradycyjne.
Chiaramente se non avete proprio le mani del cuoco potete anche utilizzare un'affettatrice.
Oczywiście, jeśli nie jesteście kucharzami, ekspertami, możecie używać jakieś narzędzia, jak maszynkę, które pokroją. Deskę pokrowce.
Więc, jak pokroiliśmy trochę bakłażany i położymy ich na naszym cedzaku, potrzebujemy od czasu do czasu położyć sól. A jak zupełnimy cały cedzak z bakłażanami, jak to nasz kucharz teraz pokazuje, weźmiemy na niego coś ciężkiego, które może po prostu suszyć nasze bakłażany i będą po godzinie już gotowe, żeby ich smażyć w olej. No jak teraz pokazywaliśmy. I oczywiście lepiej, jeśli to będzie w zlewu, bo będzie tutaj płynny z bakłażany, który wyjdzie, więc to będzie brzydko i potem trzeba umyć wszystko. Więc wówczas nasze bakłażany tutaj się gotują przez godzinę, mają zostawić, żeby odpoczywać się. My w gorącym garniku zaczynamy gotować nasz sos. Cebula, olej, sól i sos pomidorowy. Przede wszystkim olej w garniku. Jak będzie gorący olej, trzeba zobaczyć w garniku, jak zaczyna być gorący. Weźmiemy nasza cebula i położymy. Czujecie, że olej będzie gotowy, bo zaczyna się smażyć oczywiście. Parę sekund i zaczynamy. Jak widzieliście do tej pory, ususzyliśmy nasze bakłażany, w sensie, że było woda w środku i teraz są już suszone, a zaczynamy ich teraz smażyć. Po smażeniu bakłażanu ich znowu wysuszymy z oleju i potem następna faza, którą pokazujemy za kilka chwil. Bakłażany, zobaczycie, są gotowe, jak zaczynają mieć kolor żółty i jak są wystarczająco więcej suszone, w sensie, że są mniejsze na rozmiar. Więc nasze bakłażany są w końcu już rozmarzone i gotowe. I zaczynamy ich położyć tutaj, na nasze pudełko, które będzie potem w piecu. Dobrze. Jak zrobimy jedna strefa, jedna linia cała z bakłażami, że wszystko tutaj będzie zupełnione, dodamy parmezan i mozzarella, jak zaraz pokazujemy.
Daj Alessio, lavora.
Pure.
Certo.
Cioè non solo io mi impegno.
<laughs>
Oh, allora.
A teraz jest tutaj zupełnie.
Osserviamo.
Dodamy sos pomidorowy. Troszeczkę, żeby brudzić pudełko w tym sensie, że nie będzie za dużo, bo inaczej potem do piecu, jak są gotowane, będzie płynnie. Dodamy nasz oscypek albo mozzarella, cokolwiek wy macie, nie ma problemu.
Wędzona mozzarella.
Wędzona mozzarella, wędzona.
Wędzona.
Ale Alessio, wędzona, ale twój polski zaczyna być dużo lepiej.
Chi dabbi acabò.
<laughs> I potem parmezan. Jak skończyliśmy pierwszy poziom, zaczynamy z drugim. A, oczywiście bazylię, przepraszam, scusami Alessio.
Dlaczego nie?
Zawsze tak.
Guarda quanto è bello, va. Oh.
Ale zapach ma na pewno. Więc tak wygląda nasza parmigiana, jak jest gotowa do piecu. I położymy ją tam na 200 stopni przez najmniej 20 minut. Spotkamy się za 20 minut najmniej, bo parmigiana trzeba teraz gotować. Więc wówczas czekamy, że parmigiana się gotuje. Przede wszystkim I will say this in English and then after I will put subtitles because there are not only Polish people. I would like to say thanks to the people that after the last clip of carbonara prepared that and shared with us on Facebook. Really appreciate that. So thanks Marco and thanks Magda, and I hope that for the mam nadzieję, and I hope that for the next movie there will be more people. Mam nadzieję, że na następny filmik więcej ludzi to udostępnia z nami, jak gotowali ta parmigiana i inne przepisy, które będziemy gotować. This one now in Italian and there will be always subtitles, so don't worry. Volevo anche ringraziare Stefan, non mi ricordo il cognome, però mi ha contattato su Facebook e è stato in grado 2 giorni prima che la cucinassimo di indovinare che volevamo fare la parmigiana. Veramente bravo, complimenti. E niente, sono passati qua i 20 minuti che devono passare.
Secondo me dobbiamo solo mangiare.
Ja myślę, że już minęło te 20 minut.
No, sto aspettando da un sacco di tempo.
Minęło te 20 minut, możemy wziąć nasza parmigiana z piecu.
Taran!
Zan, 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 zan.
Taran! Vediamo questo.
E devi far cadere tutto, dai, wszystko spada.
Tutto, tutto deve cadere. Maledizione. Vieni qua, vieni a papà. Oh, guardala, la mia bambina, guardala. Guarda com'è bella.
To jest jego dziecko.
Oh.
Gotowe. Włączymy też świec, bo nigdy nie wiadomo.
Taran.
Nie chcę mi umrzeć tu. <laughs> I voilà, i to jest nasza parmigiana. Zaraz pokazujemy, jak mniej więcej ma wyglądać na talerzu. Za 2 sekundy. Więc tak ma wyglądać nasza parmigiana, kiedy jest już na talerz. I wcześniej niż zaczynać zjeść, chciałbym też podziękować nasz kolega sommelier Jarosław Baranowski, który można skontaktować na Face'a albo na YouTube, który powiedział nam, że najlepsze wino do tych, polecane wino do tej parmigiany są Chianti, który mamy w tym przypadku, albo Aglianico, albo Valpolicella, albo jeśli chcecie polskie wino, można wziąć Rondo. W tym przypadku dziękuję Jarosław, on jest oficjalnie członek Stowarzyszenia Sommelierów Polski. Na zdrowie i arrivederci.
Arrivederci.